Witamy serdecznie, jesteśmy na pierwszym dniu targów na Warsaw Home. Jest cały zespół. Chodzimy właśnie, tak naprawdę już zwiedzamy te targi od godziny. No, jest oczywiście dużo do zobaczenia. No i zaraz zapraszamy Was do relacji z targów razem z nami. Kręci się? Dobra. Będziemy chcieli Wam pokazać nowości, jakie są w kuchniach, w sofach, w wykończeniach, w materiałach wykończeniowych, może nawet w jakichś akcesoriach. Jakie firma Moring zrobiła super, super detal drzwi. Stalowa takie wykończenie. Nie ma futryny, czyli jest takie połączenie klasyki z nowoczesnymi drzwiami, dlatego że są one z filunkiem, ale nie mają futryny. Mają tylko taki bardzo ładny stalowy detal. Świetne wykończenie, naprawdę bardzo duża jakość. Propsy dla nich, bo zrobili to dobrze. Tutaj jak gdybyście robili takie modne teraz na ścianach drewienka i listewki i chcielibyście je pociągnąć dalej na ścianie, to jest to możliwe i zobaczcie, że one są jakby zlicowane, te drewienka z tym, co są te, które są na ścianie. Dołożona do tego jest szyba i na przykład to może być fajne rozwiązanie na drzwi do garderoby. Są transparentne, więc do łazienki one nie zadziałają, ale do garderoby mogą być fajnym rozwiązaniem. I uchwyt, ta listwa też jest drewniana z tego samego materiału, no wygląda to bardzo fajnie. Te drzwi, które są dalej, też są super. Zobaczcie, jakie skrzydło. To skrzydło ma ze 130 cm szerokości. Jest takiej czarnej szyby. Zawias jest gdzieś tak 2/5 odcinka drzwi i dzięki temu możemy w ten sposób otworzyć te drzwi. Nice. Zobaczcie, jakie fajne te systemy do przesuwu drzwi.
Taki system, jak zapytałem, około sztuki, sztuka kosztuje około 500 zł. To tutaj są jakby te dodatkowe dołożone, jest ten element, który jakby który sprawia, że one się mogą otwierać równocześnie. Ale jakby z tych targów z takiej drobnicy to na nas zrobiło duże wrażenie. Są też inne jakby typy tych zawiasów. Zobaczcie, mogą być takie postarzane, mogą być z okrągłymi frezami, mogą być z zygzakami, mogą też być w innym kolorze. Widziałem też białe, więc to jest mega ciekawe. Nice. Przykład, te kółeczka są takie mniejsze, mniej widoczne. Jest taka też prowadnica na dole, czyli jakby one też się trzymają takiej prowadnicy, ale ta prowadnica jest niewidoczna. Czyli tu pewnie jest frez, jest pewnie w dole drzwi, pewnie tutaj. I tylko tam się to trzyma, ta rolka. A tutaj jesteśmy w boksie marki Tapet, z której bardzo często korzystamy. I dokładnie tak? No to jest fajne.
Po prostu jest świetna.
To jest fajne.
Śliczna.
Super.
To jest fajne.
Jest to orzech. A tu mamy blat kompaktowy. Słuchajcie Państwo, to jest laminat.
No bardzo ładne. Aha.
Świetna. Tam na buty tylko odłożenia, wiesz? No to odpada.
To jest meduza.
Dzięki, że pan rozpoznał.
Czy masz zupełnie czarną szybę?
Masz zupełnie czarną szybę, a jak podłączysz,
To jest widoczne. Podoba mi się to w boksie.
Bardzo fajna, tylko to jest parę.
I to są bardzo tanie lampy.
Tak, tak.
Co ty robisz?
Podoba ci się ta lampa? Ta lampa jest fajna. I nie jest droga.
Ale ta kompozycja jest
A to jest taki, to wygląda, słuchajcie, jak ten, jak z fotela takiego starego, bujanego.
Tak.
Ale zobacz, Oksy, tamta 382, 380 euro. 1000, no ta 1000. Ale ładna jest ta lampa. A ta jaka fajna, ej, a ta? Ta mi się podoba.
I te fajne.
Mhm, masz rację. Masz rację. Ty, a jaka ta jest ciekawa. To jest ekstra. To jest fajna, fajna. Słuchajcie, będziemy je projektować. To jest super lampa. I to nie są jakieś zawrotne ceny też.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że czuję się bardzo speszony, jak nagrywają mnie dwie osoby. Bo trzy obiektywy w nowym telefonie Moni plus jeden, znaczy dwa obiektywy w nowym telefonie Moni plus jeden tutaj, to już jest dla mnie za dużo. Ale generalnie Labra, to jest polska firma. To są moje ulubione typy oświetlenia technicznego. Może niekoniecznie tej firmy, nie tylko tej firmy, ale oni też to robią. Zobaczcie, jak fajnie można i szybko zamontować oświetlenie. To jest ze ściemniaczem. Widzisz, że możemy to dać mocniej lub słabiej. A tu wybieramy, który element na tym panelu. Nice. Jesteśmy jak to się nazywa? W boksie Shilo. To jest taki producent lamp, z którego bardzo często korzystamy i z którego często używamy lamp technicznych. Ale coraz częściej oni też robią lampy takie dekoracyjne i tutaj pokażę wam kilka fajnych rozwiązań. To był pomysł Oxy. <laughs> No, to wszystko, jeśli chodzi o tą relację z targów. Całe szczęście już chytre baby się nabrały pendrive'ów, teczek, reklamówek. No to wszystko i widzimy się w Krakowie. Na razie. Oczywiście, zapomniałem.
Ale nic nie będziesz z tyłu widział, nie?
Ej, zobaczcie ile nabrały rzeczy.
Chytre baby, chytre baby!
Oksi, widzisz, tu masz?
To są chytre baby prawdziwe.
Łupy z targów.
Zobacz, jak wygląda ich bagażnik.
Ja pierdolę.